Yo, YouTube ludzie, jestem Wikers, a dzisiaj gramy sobie w taką dosyć nową grę, jaką jest Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Nowa polska gra od C D ków, e, tych co też Wiedźmina robili. No to tak. E, poziom trudności normalny. Dobra, no to co to tak. Nomad. E, wędrówki po bezdrożach, bla bla bla, taki... Coś na wzór takiego... E, no takiego rednecka. Niespecjalnie chce mi się w coś takiego iść. Punk. E, coś tam, coś tam, ulica, bla bla bla. No, nie wiem, czy ja chcę takiego dresa kompletnie iść, takiego... Raczej nie. Korp. Hmm. Taki korporacyjny człowiek z wyższych sfer. Okej, to mi się podoba. Bierę. Eee, hop. Dobra, ja spróbuję zrobić postać i zobaczymy się już, gdy skończę. Okej, więc jak widać zrobiłem takiego ala siebie, próbowałem coś takiego odwalić. Jeżeli chodzi o staty, to poszłem trochę w refleks, budowę ciała, zdolności techniczne i m-, tak bardziej w inteligencję i opanowanie, tak żeby być takim trochę skrytobójcą, bardziej niżeli takim, e, tym pierwszoliniowcem. Będę ich raczej hakował i zabijał po cichu, raczej próbował, niżeli iść na pełne solo. A więc zobaczymy się już w grze. Dobra, no to tak. To jest. No, hej.
Wi, jesteś tam?
Jestem, jestem.
Wszystko w porządku?
W porządku.
No, niezbyt.
Potrzebowałem chwili oddechu.
Brzmiało raczej, jakbyś się pożygał.
Pożygałem się. Ze stresu.
Ta, stres.
A, Sam się chyba T V amateur.
I wcale nie w te kilka butelek, które stoją pod umywalką.
Mamy przeciek. Dzwonił mój szef, ściągnął mnie na interwencję. Wszyscy w centrali Night City mają nerwy na wierzchu.
Ale to chyba nie ty masz przejebane, nie? Ty tylko naprawiasz cudze błędy.
Ja z nimi pracuję, ja też mam przy...
Jackie, jak pracujesz w kontrwywiadzie Arasaki, to zawsze masz przejebane. Muszę kończyć, robota czeka.
No ja muszę.
Buena suerte.
Okej, wypierdzielać. Co jest? Okej, tak się biega, tak się kuca. Tak się skacze. A tam są drzewa, tu już nie ma drzew. Gdzie są znowu drzewa.
dwa tysiące siedemdziesiąty pierwszy.
Tak się robi ślizg, okej.
Korporacyjne oddziały zapobiegają zamieszkom w San Francisco, ratując miasto przed dwa tysiące siedemdziesiąty czwarty.
Rok tysiąc dziewięćset dziewiętnasty był przełomowy w naszej historii. Początki amerykańskiej prohibicji, koniec pierwszej wojny światowej oraz narodziny Saburo
Okej.
Wi, kurwa!
Arasaki. Już w dzieciństwie Saburo był bardzo zaangażowany w rodzinny biznes
Miałeś tu być godzinę temu.
Zaraz będę, coś mnie
założony przez ojca.
No już tam lecę, już tam lecę, nie,
zatrzymało.
Od samego
Pierdolony
nie
początku
Frankfurt.
denerwuj się.
Ta suka Abernathy pewnie spróbuje zrzucić to na nas.
charakteryzował się niesamowitą etyką pracy i szybko dał się poznać jako wybitny menedżer.
W takim razie kończę.
Ale jego obiecująca kariera w handlu została brutalnie przerwana przez nadciągającą wojnę.
Czekam u siebie. I pośpiesz się.
Chwila, dobrze rozumiem, że koleś żyje, żył podczas drugiej wojny.
Saburo Arasaka zgłosił się jako ochotnik do Nippon Kaigun, cesarskiej marynarki wojennej. W wieku zaledwie dwudziestu trzech lat został mianowany na stopień porucznika. Z dwudziestoma zestrzeleniami na swoim koncie był jednym z najwybitniejszych pilotów, którzy kiedykolwiek wstąpili w szeregi cesarskiej armii.
Ta, ta, propaganda. Ale w sumie posłuchaj.
Ale w czterdziestym drugim roku w trakcie rutynowej misji jego samolot został uszkodzony. Pomimo ciężkich obrażeń Saburo zdołał opanować niesprawny myśliwiec i szczęśliwie
Trafił trzech naszych. Właśnie ewakuujemy resztę placówek w tej części Europy.
E, pan Jenkins jest w swoim biurze.
Hej Vi, sto lat cię nie widziałem.
Pytał o ciebie.
No, hej.
To ja, Frank.
A kto ty?
Poznaliśmy się podczas zamieci. Wschodnie wybrzeże?
Okej.
Nie wiedziałem, że jesteś w Night City. Co u ciebie słychać?
No, ktoś ty?
Takie tam. Jeszcze tydzień temu byłem w Kapsztadzie. Słyszałem, że pracujesz teraz w kontrwywiadzie.
Mhm.
Macie pewnie z tym Frankfurtem totalną gównoburzę. Jenkins u was rządzi. Powiedz mi, jest taki, jak mówią?
Eee, a jak mówią o nim?
Co mówią o Jenkinsie?
Że jest skuteczny, jak każdy psychopata.
Tu się nie zgodzę.
Podobno ostatnio trochę szaleje.
Ja nie jestem aż tak skuteczny.
Jest teraz w trudnej sytuacji. Szefowa miała poprzeć jego awans, kiedy przyjechali Japończycy. Zamiast tego wbiła mu nóż w plecy.
A ty?
E, a ty dla kogo pracujesz?
Pod kim teraz jesteś?
Pod Abernathy. To ona wymyśliła, jak rozegrać ten Kapsztad. Jest naprawdę dobra.
Abernathy. Suka, która ugotowała mojego szefa podczas wyboru dyrektora operacji specjalnych.
Mhm.
Wiesz, jak to jest. Rzeczy się dzieją.
Okej.
Mhm. Dzieją się. Powiedz coś więcej o tej akcji w Kapsztadzie.
A co tam się właściwie w tym Kapsztadzie działo?
Operacja Cargo.
Mhm.
Wiesz, o co chodzi?
Nie.
Dozbrajanie lokalnych konfliktów w Afryce? Nie wiedziałem, że to ty.
Ja. Zrzucaliśmy do oceanu skrzynie pełne karabinów. Trzeba było wyławiać je pożyczonymi kutrami rybackimi. Ciągle to samo, do pożygu.
Czyli po rosyjsku.
Ale tak się wygrywa wojnę.
Przepraszam cię, ale nie mam teraz czasu. Pogadamy innym razem.
Pewnie. Miło było cię zobaczyć.
Okej, nara.
Obowiązuje procedura kryzysowa. Potwierdzam zabezpieczenie systemów.
Ten od Jenkinsa.
No, to ja. No co? No co? No co? No, no co? A zresztą nie mam na ciebie czasu. Spierdzielaj. Tak jak ten twój <laughs> kolega zobaczył, co się dzieje i od razu spierdziela.
Ja bym nie dał rady pracować.
Proszę o wejście do przedsionka.
Daj mi wejść, komputerze. Mm. Coś tak nie tak słyszałem.
Potwierdzam autoryzację gościa.
Jesteś na linii?
Okej.
Siadaj. Pogadamy, jak skończę. Muszę ogarnąć to głosowanie, zanim stracimy bazę w Morzu Chmur. Zaraz zaczynają. Jak sytuacja?
Mhm. Okej.
Mhm.
Co ty kombinujesz?
Mhm. Tak jak się spodziewaliśmy. Mhm. Dobra, wiesz co robić. Zaczynaj.
Co jest? Czemu? Co ty? Oni nie żartowali. To naprawdę jest coś psychiczny. Dogadamy się.
Dyrektor Abernathy?
Widziałam głosowanie, co to miało być?
Sprzątanie. Po tym gównie, które zrzucił na nas Frankfurt. Tak jak ustaliliśmy, usunąłem problem.
Kazałam ci usunąć problem, a nie wymordować Europejską Radę Kosmiczną. Wiesz, ile będzie kosztowało zatuszowanie tego?
Stracilibyśmy koncesję, a tak zyskaliśmy co najmniej tydzień. To sukces.
Zawsze po linii najmniejszego oporu. Bez wyczucia. Cały ty. Jeszcze o tym porozmawiamy.
Nienawidzę tej kurwy. Od zawsze.
Od zawsze to znaczy od kiedy?
Eee, powiedz mi.
Przed Night City robiliśmy razem operację w Osace.
Serio są O S jeden dwadzieścia.
Dwa lata podchodów, bo już wtedy kopała pode mną dół. Wepchnęła mnie do niego później, kiedy przejmowała stanowisko dyrektora operacji specjalnych.
Hmm. A co się stanie, jak nie wstanę?
A teraz trzyma mi broń przy skroni i upewnia się, że nic nie mogę zrobić. Ale nie naciśnie, kurwa, na spust, bo jestem jej potrzebny. Robię to, na co ona nie ma jaj. Suka.
Dziel i rządź. Skuteczna strategia.
Skuteczna, kurwa. Co byś zrobił na moim miejscu?
No, niewiele masz do zrobienia.
Szczerze?
Mów.
Wygląda na to, że niewiele możesz zrobić. Ona ma po swojej stronie zarząd Night City. Jeżeli cię skreśliła, to... Rozumiesz.
Rozumiem.
Mhm.
Widzę, że postrzegamy tę sprawę bardzo podobnie. Weź to.
Czyli muszę wstać. A co to jest?
Chip z danymi?
Dowód mojego zaufania. No bierz.
Okej. Daj to.
Zbierałem to przez ostatnie tygodnie. Dane biometryczne, karta traumy, nazwiska ludzi, którzy są z nią blisko. Szofera, szefa ochrony, kochanki, męża kochanki, wszyscy. Użyj tego i spraw, żeby Abernathy przestała być kłopotem. Sam to powiedziałeś. Nie pozostawiła mi wyboru.
Ja nic takiego nie powiedziałem.
Jeżeli ktoś się dowie, że w ogóle o tym rozmawiamy, pociągniesz mnie za sobą na dno.
To jest ryzykowne, a ja jej nic takiego nie powiedziałem.
To prawda. Wszyscy wiedzą, że to dzięki mnie jesteś tu, gdzie jesteś.
Mam taś, mam na to taśmy.
Nikt nie uwierzy, że nie byłeś w to zamieszany.
Eee,
Co będzie, jeżeli teraz powiem nie?
umówmy się, nie mogę.
Nie zadawaj durnych pytań. To nie jest prośba, Vi. Widzę, że się zrozumieliśmy. Weź jeszcze to.
O, latające pieniądze.
Transakcję z cred chipa można namierzyć, a papier znika zaraz po wydaniu.
No.
Otóż to.
Dobra.
Znajdź ludzi spoza korporacyjnych szeregów i płać tylko tymi pieniędzmi.
Biorę ten magiczny hajs.
A do głównego zadania. Weź kogoś, kogo bardzo dobrze znasz. Wiesz, co mam na myśli.
Wydaje mi się, że wiem.
Dobrze. Będę zatem czekał na wieści od ciebie. Powodzenia.
No, okej.
Na zewnątrz czeka na ciebie moja A V-ka. Możesz jej użyć. Nie zawiedź mnie.
Mhm.
Mam te raporty, o które prosiłeś.
E, spójrz
One miały być na wczoraj, nie na dzisiaj.
Wiem, ale mam je teraz.
Prześlij je do mnie. Później o tym porozmawiamy.
Okej. Niespecjalnie chcę się to
Wi, żyjesz? Jak tam w gnieździe żmii?
Hmm. Dobrze powiedziane.
Gniazdo żmii. Lepiej bym tego nie ujął.
Masz kłopoty, co?
Teraz to głosowanie.
Jeszcze nie. Na razie potrzebuję kogoś, komu ufam.
Czyli naprawdę masz kłopoty. Spotkajmy się w Lizzie's. Za godzinę.
Mm, to chyba tutaj jest.
Nie mam nic do dodania. Wasi ludzie będą ostrożni.
Widziałaś relację z głosowania? Ja pierdolę.
Okej. Czemu tu wszędzie mają skanery?
Autoryzacja potwierdzona.
Dobra. Wsiadam.
Proszę określić cel podróży.
Um, a co się dzieje właśnie?
Podaj analizę sytuacji w mieście.
Co się dzieje?
Wzmożona aktywność N C P D w dzielnicy Heywood. Brak oficjalnych komunikatu.
Aha.
Radiostacje wykazują, że na miejsce wysłano operatorów MaxTacu.
O, czyli Białoruś tam robią.
Awaria sieci elektrycznej w Santo Domingo. Pozostałe dzielnice? Aktywność nieodbiegająca od normy.
Okej, do Lizzie's.
Lizzie's Bar.
Gdziekolwiek to jest.
Ruszamy.
A my spotkamy się już na miejscu. E, no więc skoro ja już jestem tak prawie na miejscu, to odpalam nagrywanie i gramy na nowo.
Strefy przeznaczonej do lądowania w punkcie docelowym.
Wybierz miejsce jak najbliżej baru. Jebać procedury.
No.
Rozpoczynam procedurę lądowania według nowych wytycznych.
Czy ty nie słyszałaś, co ja przed chwilą powiedziałem? Jebać procedury. Po prostu wyłącz silniki i mnie wypuść. W ogóle fajny neon. Okej. Spadam.
Dotarliśmy do miejsca docelowego.
Okej.
Co jest, kurwa? Widzisz tu gdzieś lądowisko? Mogłeś nas, kurwa, zgnieść na miazgę!
Wypierdziel.
Dobra, spoko, spoko. Nie szukamy problemu.
No da ty to? No. No i leżeć.
Wyglądasz mi na kłopoty.
Masz niezły wzrok. Ja jestem kłopoty. Popilnuj w ryki.
Jak będę w środku, zerknij na moją afałkę.
Nie płacą mi za to.
Ma być nietknięta. Nie będę powtarzać.
Witamy w Lizis.
Mm, hej.
Bo we mnie drzemie tygrysica.
Dobrze wiedzieć.
Jestem po pracy, słońce.
Hmm. Ci tu się bawią w wiarze.
Jest takie nowe, zajebiste miejsce.
Czemu wszyscy się na mnie uwzięli?
Wczoraj tam byliśmy. To nie przypomnę.
Nic nie powiesz?
Wziąłeś to nowe?
Jeszcze nie.
Losowałem N P C poklikam.
Co znowu?
O, pomyliłam cię z kimś.
Matka cię przysłała?
Może. Na tak nie mogę.
Nie, wszystko ze mną dobrze.
A ze mną nie do końca. Jak tam zejść? Hmm.
Chcesz skoczyć do mnie na ostatniego drinka?
Czego? Nie zaczynaj. Całuj budziki.
Ja.
Bo we mnie drzemie tygrysica.
Aha, ten sam tekst. Fajnie. Ej, D J. D J, mogę pogadać? Nie? Szkoda. Dobra, nie pozostało mi nic, tylko... Jit! Dobra, gdzie ja tam?
<laughs> Nie bywasz tu za często, co?
Okej, hej.
Dobrze cię widzieć, mano. Siadaj. Opowiedz mi, co tam się wydarzyło.
Dobrze cię widzieć. Co słychać?
Mhm.
Chłopcy z Valentinos trochę przepychają się z Maelstromem. Jak nie dasz się zabić, to można nawet na tym zarobić.
Okej.
Wiesz, jak jest.
Mhm.
Nie narzekam. Ale nie spotkaliśmy się po to, żeby gadać o tym, co u mnie. Mów, co to za wielka sprawa.
Hmm.
Jackie, to, o czym ci powiem, musi zostać między nami.
Te, lepiej, żeby to nie wypłynęło.
Por supuesto.
Ale naprawdę, to jest coś, co może mnie pogrążyć.
Mógłbyś nie gadać po hiszpańsku.
Pamiętasz, z kim rozmawiasz? Z gościem, który mógł to zrobić już dawno. Wystarczy, że powiedziałby komuś, co zdarzyło się w Meksyku, przy granicy.
Uratowałeś mnie wtedy. Gdyby ta sprawa z kartelami wypłynęła...
Ale nie wypłynęła. I ta też nie wypłynie, jak zawsze. Między nami.
Masz.
Weź tę drzazgę.
To w ogóle mieć taki port U S B w, e, z tyłu głowy to
Mhm.
I co myślisz?
nie może być wygodne.
To będzie sporo kosztować. I lepiej załatwić wszystko po cichu, z ręki do ręki.
Mam pieniądze.
Potrzebujesz całej ekipy. Netrunnera i to dobrego.
No to ja.
Ze dwóch techników, do tego kierowcy z naprawdę dobrą furą.
Mhm.
No i cyngla.
Tak. Właśnie jego brakuje.
Do tego mnie potrzebujesz? Mam zabić tę kobietę?
No raczej tak. No, tego właśnie chcę.
Myślałem, że mogę na ciebie liczyć.
Znasz mnie. Nie jestem delikatny.
A nie może być po prostu jakiś snajper?
Ale to nie jest w moim stylu. Zresztą wydawało mi się, że w twoim też nie.
Na, na odległość.
Wiesz, jak to działa w Arasace?
Po prostu z daleka puf.
A może nie wiesz? To nie jest polecenie, którego wykonania mogę odmówić, Jackie.
Ale ja mogę odmówić i odmawiam.
I nie ma problemu.
Ty też powinieneś. No, teraz napijemy się i pogadamy o życiu. Gracias, mamita. Podwójna tequila z grenadyną i limonką. Nie ma nic lepszego na troskę.
Nie, dzięki.
Wiesz, że unikam alkoholu.
Żelazne zasady, co? Hm, Okej, rozumiem.
Alkoholik.
To twoje zlecenie i cała reszta tego korporacyjnego gówna, wiesz co to jest? Un pacto con el diablo. Zawsze to mówiłem. Oddałeś duszę skurwysynom z Arasaki. Dzisiaj kazali ci zabić ją.
Mhm.
Jutro każą komuś odjebać ciebie.
Tak to działa.
Takie są zasady tej gry, Jackie. Chcesz być na szczycie świata, to musisz zapłacić cenę.
Nie jesteś na szczycie świata, mano. Saburo Arasaka jest. A ty jesteś tylko frajerem, który mu w tym pomaga.
A to nie jest przypadkiem ten koleś, co walczył jeszcze na drugiej wojnie światowej?
Zacznij pracować dla siebie. To jedyna właściwa droga.
Ludzie, jest rok dwa tysiące siedemdziesiąty siódmy, jakim cudem ten koleś jeszcze żyje?
Może kiedyś się na to zdecyduję. Jak będę poza ich zasięgiem.
Zawsze jesteś w ich zasięgu. Zawsze. A wy co?
E, dzień dobry.
Zabłądziliście?
V, zgadza się?
Jesteście z firmy?
Jesteście z firmy. Coś się dzieje? Chodzi o Frankfurt?
Chodzi o ciebie.
Jenkins dał ci dzisiaj zadanie. Przekażesz nam wszystkie szczegóły.
Mhm.
Nie, nie przekażę. Bo to sprawa pomiędzy mną a Jenkinsem.
Mhm. Tak.
Kurwa.
Czujesz się teraz bardzo chujowo, co? Twój dostęp do korporacyjnej sieci właśnie został odcięty. Do dwóch minut wspomaganie cybernetyczne, które masz, przestanie działać.
Okej.
Przekaż nam dane, które dostałeś od Jenkinsa. Zakończysz w ten sposób procedurę zwolnienia.
Eee, macie? Zakładam, że miałem po prostu tego.
Informacje są na tym chipie.
Mhm.
To wszystko?
Oficjalna część właśnie się skończyła. Ale myślę, że Abernathy chętnie dopłaci za pozbycie się takiego śmiecia. Wstawaj. Idziesz z nami.
Mm.
No rusz się.
Hola, hola. Chłopcy, trochę się zapomnieliście.
Okej.
Jesteście daleko od domu. Może się okazać, że nie jest to dla was najlepsza dzielnica. Queda claro.
Grozisz mi.
Wy zaczniecie strzelać, my zaczniemy strzelać.
Ja bym chętnie zaczął strzelać.
Może się okazać, że jeszcze ktoś zginie.
Do ciebie.
Mamy to, po co przyszliśmy.
Przy okazji nie mogłeś się odezwać wcześniej. Naprawdę chciałbym ich teraz zabić. Mogę? Dasz mi pistolet. Nie, nie dasz mi pistoletu. Serio? Dajcie mi ich zabić. Może i nie jestem efektywny, ale jest, ale...
Już. I cholera ci gada.
Wiecie. A w sumie może jestem efektywny.
Wszystko w porządku, Mano? Jak się czujesz?
Jeżeli to to znaczy.
Chyba się duszę.
Potrzebujesz pomocy?
Tak.
Nie. To tylko reakcja organizmu. Tak myślę. Odpięli mnie od kontrolerów hormonów, biomonitorów i dostępu do analiz satelitarnych. O, muszę się przyzwyczaić.
Hej, to może zawiozę cię do Reapera.
Mhm. Tak.
Chyba, że przyjedzie po ciebie trauma.
Eee, potrzebuję do lekarza.
Nie mam już abonamentu Trauma Team. Podobnie jak kontrolerów biochemicznych, służbowego mieszkania. Zajęli też moje konta bankowe.
Oj. Szybcy są.
Szybcy są skurwysyny.
No racja.
Na pewno dobrze się czujesz?
Poza tym oni nie mają prawa tak po prostu zająć czyjegoś tego konta bankowego.
Bo wiesz,
Oni nie są bankiem. Ani państwem.
Daj mi chwilę, zaraz się pozbieram.
To tylko firma.
To... To koniec, Jackie. Właśnie straciłem resztki kontroli nad swoim życiem.
E,
raczej odzyskałeś. Nie umiałeś powiedzieć stop. To zrobili to za ciebie.
I specjalnie chciałem mówić stop.
Zobaczysz, wyjdzie na dobre.
A tam ta co odpierdziela.
Poza tym nie straciłeś wszystkiego.
E, nie, żeby że co, przyjaźń?
Chcesz mi powiedzieć, że została przyjaźń? No, to urocze.
A może ten hajs?
<laughs> Nie, głupi. Pieniądze, które dostałeś na wykonanie zadania.
O, myślimy podobnie.
To pewnie bardzo dużo pieniędzy. W sam raz na początek. Tak, mano. Będzie dobrze. Ej, słuchasz mnie? Nie wyglądasz najlepiej. Wi, wi.
Bierz mnie do szpitala, bierz mnie do szpitala.
O. Nowe życie, mano. Zaczyna się.
Dzień dobry, Night City. Przy mikrofonie Stanley. Przed nami kolejny dzień w mieście snów. Kocham Night City, jak kocha się matkę, która oddała cię do bidula. A teraz zaczepia cię na ulicy i pyta, czy masz może papierosa? Każdego dnia przyjeżdża tutaj stu nowych frajerów. Do końca roku przeżyje połowa.
Mhm.
Jeżeli to będzie dobry rok.
Po co frajerzy przyjeżdżają do Night City?
Okej.
Chcą zostać ulicznymi samurajami, być jak Morgan Blackhand czy Weyland Boa Boa.
Śmiertelność nawet wyższa niż w Stanach, o dziwo.
Duże ryzyko i duże zdobycze, dziecino. Tak mówią w Afterlife.
Wracaj tu. Wracaj tu.
W pierwszej lidze jesteś krótko, bo jak szybko żyjesz, to szybko się spalasz.
Jep!
Najczęściej jednak po prostu dostajesz kulę w łeb.
Oj, ząbek.
Wiecie, gdzie jest najwięcej legend?
O, karabin, fajnie.
Na cmentarzach. Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City.
Mhm.
Miasto snów.
Okej. No i to będzie na tyle z naszego odcinka. Było więcej fabuły niż e, praktycznego napierdzielania się. W następnym odcinku prawdopodobnie będzie więcej. E, więcej klasycznej walki. No to... No.